A więc obejrzałam sobie wczoraj dwa ostatnie odcinki Hazbin Hotel. I tak, to będzie moja opinia na temat całokształtu serialu. A więc, zaczynając. Serial podobał mi się. Bardzo przyjemnie mi się go oglądało. I szczerze myślałam, że będzie trochę więcej nieba w pierwszym sezonie, a właściwie pojawiło się 3 razy tak praktycznie, więc mogło być go więcej. Bardzo chętnie zobaczyłabym więcej razy duet Emi i Charlie, ponieważ <laughs> nikt mi nie może powiedzieć, że ten duet nie jest świetny. One dwie mają taki, nie wiem, o, wiem, mają vibe rodzeństwa, które się wspiera. Takie mam podejście, tak widzę ich dynamikę. <clears throat> O piosenkach, mimo że właściwie wchodzą jak bomba z jasnego nieba, to nie mogę o nich złego słowa powiedzieć, ponieważ dzięki nim dobiłam do 470 subskrypcji, więc no nie mogę złego słowa na nie powiedzieć. Po japońsku brzmiały ok. Brzmiały dobrze. Niektóre są naprawdę... Niektóre są tak skonstruowane, że gdybym nie wiedziała, że są z Hazbin Hotel, to bym przypuszczała, że to jest może jakiś nowy opening do animca. <laughs> Wiem, że angielska wersja jest też popularna, polska wersja chyba nie ma swojej własnej jakby wersji językowej piosenek. Wiem, że mają tego. Wiem, że Polska ma lektora. Tak jak reszta świata ma dubbing, tak Polska świata. Polska ma tego lektora i brzmi to fatalnie.
I dlaczego Polska nie ma dubbingu? <laughs> Ja wiem, że pewnie nie mieli pieniędzy na zdubbingowanie tego, czy może to polityka Prime weszła za mocno, bo nie kojarzę, aby jakikolwiek serial na Prime Video miał polski dubbing. Jakby kompletnie nie kojarzę takiej sytuacji, żebym coś oglądała i miało to polski dubbing, a nie lektor. Więc <clears throat> Hazbina oglądałam sobie po japońsku z polskimi napisami. Polskie napisy nie zawsze się chciały włączać, <laughs> ale i tak rozumiałam, o co chodzi. I jak pewnie zwróciliście uwagę, włosy są dla uhonorowania poległych z dwóch ostatnich odcinków, mianowicie Sir Panten Snake Gościa, ponieważ nie wiem, Snake Gościu był nawet fajną postacią. Snake Gościu był git, ale trochę szkoda, że jakby jego wątek romantyczny wyszedł na parę sekund pod koniec ostatniego odcinka, tylko po to, żeby chłop mógł umrzeć sekundę później, a kolejną sekundę później odrodzić się w niebie. I ja się nie zdziwię, jeśli w drugim sezonie Snake gościu postanowi, że on pierdzieli niebo, on wraca do piekła, on idzie do Cherry Boom, bo w końcu się odważył jej powiedzieć, co czuje. Ja zrobiłam tak samo. Swoją drogą Serafin wydawała się mega straumatyzowana, gdy zobaczyła Snake gościa jakby u nich na dywaniku. <laughs> Tak to odbieram, tak odbieram jej ekspresję. Co do Alastora, bo ludzie się strasznie podjarali jego złym stanem psychicznym po walce z Adamem, to nie wiem, myślałam, że będziemy mieć o nim trochę więcej informacji, trochę więcej czegokolwiek, bo poza tym, że sobie rywalizuje z Lucyferem o miano tatusia Charlie, to za dużo o nim nie ma. <clears throat> No i co? No i nie mogę się doczekać drugiego sezonu już, bo więcej muzyki, więcej wyświetleń dla mnie i więcej subskrybentów dla mnie, <laughs> więc dawajcie szybko ten drugi sezon, bo mi subskrypcje uciekną. W ogóle nie rozumiem, dlaczego ludzie się tak czepnęli voice aktorów z Hazbin Hotel. Dlaczego tak bardzo nienawidzą... <clears throat> Dlaczego tak bardzo nienawidzą aktorów głosowych z Hazbina? I dlaczego tak bardzo na nich szczują? Chociaż możliwe, że nie rozumiem dlatego, że po tych paru latach od pilota nie czuję żadnej różnicy między voice aktorami z pilota a z głównego serialu. I też oglądałam po japońsku, więc nie czuję się poszkodowana. Tak, nie czuję się poszkodowana zmianą voice aktorów w angielskiej wersji, bo nie słuchałam w angielskiej wersji. Mimo że widziałam jakby urywki. To dalej nie czułam żadnej różnicy pomiędzy pilotem a główną serią. Więc je. Czy polecam komuś Hazbin Hotel? Jeśli tak jak ja czekał te parę lat na główną serię i w międzyczasie oglądał Helluva Boss, to tak, polecam. Fajny serial. Jeśli macie dystans do voice aktorów i wam nie przeszkadzają zmiany w nich, to zapraszam, oglądajcie, proszę. Co i chyba nic więcej nie powiem.